Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Jak dbać o zatoki? To tytuł artykułu, który ukazał się w magazynie Świat Zdrowia. Autorem tego potrzebnego artykułu jest pani redaktor Kamila Śnieżek. Zapalenie zatok to częsta przyczyna zgłaszalności pacjentów do lekarzy pierwszego kontaktu, dlatego uważam popularyzację wiedzy na temat zapalenia zatok za ważną i potrzebną. Pozwólcie Państwo zatem, że zacytuję ten interesujący artykuł. Głos ma pani redaktor Kamila Śnieżek. Jak dbać o zatoki? Prawidłowa higiena zatok przynosowych może zmniejszyć ryzyko przejścia ostrych postaci choroby w stan przewlekły, niekiedy wymagający leczenia operacyjnego, dlatego nawet w przypadku zwykłego kataru warto pamiętać o higienie nosa. Dopóki zatoki są zdrowe, możemy nie zdawać sobie sprawy z ich istnienia i ważnej roli, jaką pełnią w układzie oddechowym. Gdy jednak pojawia się ból, uczucie rozpierania, niedrożność i nieżyt nosa, upośledzenie węchu i fatalne samopoczucie, to znak, że nasze zatoki wymagają leczenia. Po co nam zatoki przynosowe? Zatoki przynosowe to przestrzenie w strukturze kostnej twarzoczaszki w postaci wpuklenia błony śluzowej rozmieszczone symetrycznie wokół nosa i oczu. Wszystkie mają połączenie z jamą nosową, a ze względu na położenie dzieli się je na zatoki szczękowe, czołowe, sitowe oraz zatokę klinową. Wyściełająca zatoki błona śluzowa posiada samooczyszczający się mechanizm śluzowo-rzęskowy, którego zadaniem jest nawilżanie dróg oddechowych, zbieranie zanieczyszczeń i patogenów chorobotwórczych z nabłonka, a następnie ewakuowanie wydzieliny przez nos. Przez skomplikowany system zatok przynosowych przepływa dziennie około 10 tysięcy litrów powietrza. Rolą zatok jest kontrola tego przepływu oraz filtrowanie wdychanego powietrza, nawilżanie i ogrzewanie go, zanim trafi do płuc, a także wyrównywanie różnicy ciśnień podczas oddychania. Ponadto zatoki mają wpływ na rezonans dźwięków mowy oraz stanowią rodzaj amortyzatora dla mózgu. Gdy zatoki są zdrowe i nie sprawiają żadnych problemów, możemy nawet nie zdawać sobie sprawy z ich istnienia w strukturach twarzoczaszki. Chorobę zatok trudno jednak zignorować, a ich leczenie nie zawsze jest proste. Dlaczego zatoki dają się nam we znaki?
Infekcje nosa i zatok przynosowych to powszechne schorzenia laryngologiczne w populacji dzieci i osób dorosłych. Do uciążliwych stanów zapalnych najczęściej dochodzi na tle infekcyjnym, wirusowym, rzadziej bakteryjnym lub grzybiczym, a także w przebiegu alergii oraz przewlekłych podrażnień, np. dymem tytoniowym lub oparami chemicznymi. Przyczyną zapalenia zatok przynosowych mogą okazać się również infekcje zębów, wady anatomiczne, takie jak skrzywiona przegroda nosowa czy przerost migdałków, zaburzenia hormonalne czy polipy nosa, a do czynników ryzyka należą zmiany ciśnienia atmosferycznego występujące np. podczas lotu samolotem lub nurkowania. Gdy błony śluzowe dróg oddechowych zostają objęte infekcją, w zatokach pojawia się płyn zapalny i dochodzi do obrzęku blokującego naturalne ujścia zatok. Możliwe konsekwencje to namnażające się bakterie w niedrożnych zatokach oraz zwiększanie się treści ropnej. Ostre i przewlekłe zapalenie zatok. Jak je rozpoznać? Przewlekłe infekcje zatok dotyczą około 15% populacji. Natomiast z ostrą postacią choroby okresowo może mieć do czynienia nawet co trzeci Polak. Możliwe objawy zapalenia zatok przynosowych o przebiegu ostrym i w mniejszym nasileniu przewlekłym to niedrożność nosa, utrudniona ewakuacja wydzieliny, utrudnione oddychanie przez nos, nasilona wydzielina z nosa, czyli katar lub ściekanie wydzieliny po tylnej ścianie gardła, chrypa, kaszel, drapanie w gardle, charakterystyczne uczucie rozpierania twarzy, ból u nasady nosa lub po obu jego stronach, nasilający się przy pochylaniu. Mój komentarz: bardzo charakterystyczny objaw, kiedy głowa boli pacjentów bardziej, kiedy pochylają się. Pogorszenie lub utrata węchu, bóle głowy w rzucie zatok, czyli w okolicy czołowej, oczodołów i piramidy nosa, ale najczęściej nad zatokami szczękowymi, czyli tam, gdzie mamy policzki.
Bo to jest najczęstsza lokalizacja ostrego zapalenia zatok przynosowych. Podwyższona temperatura ciała, obrzęki powiek, złe samopoczucie. W przypadku ostrego zapalenia zatok objawy trwają krócej niż 12 tygodni i ustępują całkowicie. Najczęściej to jest kilka tygodni. W przewlekłym zapaleniu zatok dotyczącym głównie osób dorosłych te same objawy trwają dłużej i towarzyszą im zmiany w błonie śluzowej dostrzegalne w badaniach obrazowych, ale zazwyczaj przy tym mniej nasilone niż w stanach ostrych. Czasami pacjenci z przewlekłym zapaleniem zatok przychodzą do lekarza pierwszego kontaktu z bólem głowy i dopiero kiedy wykonujemy tomografię komputerową, stwierdzamy, że pacjent ma przewlekłe zapalenie zatok. Lekarz może rozpoznać u pacjenta również tak zwane nawracające zapalenie zatok, to przynajmniej 4 epizody ostrego zapalenia zatok w ciągu roku, przeplatane przynajmniej dwumiesięcznymi okresami remisji, bez wystąpienia przewlekłych zmian w błonie śluzowej zatok. Co ważne, ostre zapalenia zatok może przejść w postać przewlekłą, zwłaszcza jeśli nie jest odpowiednio leczone lub jeśli występują czynniki predysponujące, takie jak palenie tytoniu, praca w zapyleniu, a także triada aspirynowa, czyli współwystępowanie u pacjenta polipów nosa, astmy oskrzelowej i nadwrażliwości na niesterydowe leki przeciwzapalne. Jak leczyć ostre i przewlekłe zapalenia zatok? Ostre zapalenie zatok przynosowych może dotyczyć osób w każdym wieku i pojawiać się w różnych porach roku. Podłożem choroby najczęściej są wirusy. Rinowirusy, adenowirusy, koronawirusy, wirusy grypy i paragrypy. Dlatego w początkowym okresie choroby stosuje się wyłącznie leczenie objawowe, takie jak środki przeciwbólowe i przeciwgorączkowe, np. ibuprofen, leki obkurczające naczynia błony śluzowej nosa, donosowe i doustne, takie jak ksylometazolina, oksymetazolina czy pseudoefedryna, preparaty rozrzedzające wydzielinę oparte na surowcach syntetycznych i roślinnych, preparaty złożone, zawierające m.in. leki przeciwhistaminowe, a pomocniczo również preparaty cynku czy witaminę C. Korzystny wpływ na udrożnienie zatok mają także preparaty ziołowe, w tym leki o działaniu sekretolitycznym, rozrzedzające zalegający śluz i zmniejszające obrzęk błon śluzowych. Polecane są m.in. związki goryczkowe, dodatkowo działające przeciwbakteryjnie i przeciwgorączkowo, czarny bez, który ma działanie przeciwwirusowe, werbena, która ma działanie przeciwzapalne, szczaw, który ma działanie przeciwbakteryjne, czy pierwiosnek, który wywołuje nawilżanie błon śluzowych. Gdy leczenie nie przynosi oczekiwanego rezultatu, lekarz może zdecydować o włączeniu antybiotyku. W przypadku stwierdzenia podłoża bakteryjnego zapalenia zatok albo nadkażenia bakteryjnego lub donosowych steroidów zmniejszających stan zapalny i ilość produkowanej wydzieliny. W Szwecji my, lekarze rodzinni, przepisujemy w przypadku ostrego zapalenia zatok przede wszystkim donosowe sterydy, które rzeczywiście zmniejszają obrzęk śluzówki nosa i zatok i są naprawdę skuteczne. Stosunkowo rzadko przepisujemy antybiotyki. Chociaż oczywiście czasami zdarza się, że pacjent przychodzi do mnie i mówi, że często ma zapalenie zatok i że pomaga mu tylko antybiotyk. Trudno takich pacjentów przekonać, że w ostrym zapaleniu zatok, zwłaszcza w początkowej fazie, wystarczą donosowe steroidy takie jak Nasonex, Mometazon i że nie potrzeba leczyć takiego zapalenia zatok antybiotykiem. Czasami siła perswazji lekarza jest duża, a czasami po prostu my, lekarze rodzinni, ulegamy naszym pacjentom i po prostu przepisujemy antybiotyk, licząc na to, że pacjent szybko będzie zdrowy, no i zadowolony, że lekarz go wysłuchał. Wracając do artykułu pani redaktor Kamili Śnieżek, cytuję: jeśli u pacjenta doszło do przewlekłej postaci zapalenia zatok przynosowych, diagnozowanego zazwyczaj na podstawie wyników tomografii komputerowej, leczenie może obejmować steroidy podawane donosowo, czasem leki biologiczne, a w okresach zaostrzeń również antybiotykoterapię. W wielu przypadkach nie jest to wystarczające. Choroba uporczywie nawraca po okresach remisji. Pacjent kierowany jest więc na leczenie operacyjne, czynnościową endoskopową operację zatok przynosowych umożliwiającą usunięcie zmienionych chorobowo tkanek i przywrócenie właściwego drenażu zatok. Higiena nosa. Podstawa zdrowych zatok.
Choć ostre postacie zapalenia zatok przynosowych są bardzo powszechne w populacji i zazwyczaj ustępują już po kilku czy kilkunastu dniach leczenia objawowego, dużym zagrożeniem jest przejście choroby w stan przewlekły. Narażone na to są m.in. osoby z alergiami, astmą oskrzelową czy polipami w nosie, ale także wszyscy pacjenci zaniedbujący ostre infekcje zatok. Często nawracające, leczone nieprawidłowo lub wręcz ignorowane zapalenia zatok mogą trwale uszkadzać błonę śluzową, a jedną z konsekwencji jest wówczas przewlekła, znacznie trudniejsza do wyleczenia postać choroby. Ponadto zwykły katar, czyli nieżyt nosa i niezadbane stany zapalne zatok w rzadkich przypadkach mogą wikłać się do stanów zapalnych tkanek oczodołu wewnątrzczaszkowego, zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, zakrzepicy zatoki jamistej czy zapalenia kości ścian zatok. To jest bardzo, bardzo, bardzo rzadka komplikacja zapalenia zatok. Na szczęście. O zatoki na szczęście można dbać, a działania profilaktycznie zmniejszające ryzyko infekcji oraz skracające jej przebieg to przede wszystkim płukanie, irygację jam nosowych oraz zatok roztworami, które rozrzedzają zalegającą wydzielinę i zwiększają ruch śluzu w kierunku nosogardzieli, a także przyspieszają ewakuację wydzieliny wraz z wirusami, bakteriami czy cytokinami zapalnymi. Dla osób zdrowych polecany jest izotoniczny roztwór soli fizjologicznej o stężeniu 0,9% lub roztwór soli morskiej, a gdy potrzebne jest udrożnienie nosa, sprawdza się hipertoniczny roztwór soli fizjologicznej o stężeniu od 1,5 do 3%. Stosowanie sprayów nawilżających śluzówkę nosa, unikanie ekspozycji na dym tytoniowy i różnego rodzaju zanieczyszczenia powietrza, kontrola alergii, szczególnie wziewnych, nawilżenie powietrza w mieszkaniu czy biurze, zwłaszcza zimą przy grzejących kaloryferach. To tyle pani redaktor Kamila Śnieżek, a ja, polski lekarz rodzinny pracujący w Szwecji, powiem z mojej praktyki, że pacjenci z nieżytem nosa, z katarem nosa i z zapaleniem zatok w przypadku infekcji wirusowych oczywiście stosują leki bez recepty, najczęściej spraye donosowe typu Otrivin, znany w Polsce i w Szwecji, Nezeril w Szwecji, nie wiem, czy występuje w Polsce. Z kolei i trzeba pamiętać przy okazji zażywania tych bardzo skutecznych zresztą sprayów donosowych, które powodują, że pacjenci Zażywając te leki, udrażniają nos i w sytuacji, kiedy mieli zatkany nos, nagle ten nos się otwiera, można oddychać i następuje również ulga. I dlatego niektórzy pacjenci nadużywają takich leków obkurczających naczynia błony śluzowej nosa, właśnie pochodnych ksylometazoliny, oksymetazoliny, takich jak Otrivin, Nezeril. Można je stosować do 10 dni, natomiast niektórzy stosują dłużej, ponieważ potrzeba oddychania przez nos, tego komfortu jest tak wielka i dochodzi do takiego problemu, który się nazywa w języku medycznym rhinitis medicamentosa, czyli uzależnienie od tych leków i potrzebne są coraz większe dawki, żeby osiągnąć efekt i my lekarze wtedy zalecamy odwyk od leków typu Otrivin, Nezeril. W tym odwyku stosujemy steroidy donosowe, które można stosować przewlekle i które w rzeczywistości są bardzo skuteczne w przypadku leczenia zapalenia zatok, bo można je stosować przewlekle. To są na pewno znane tym pacjentom, którzy mają alergię. Takie spreje donosowe jak Nasonex, Mometazon, bo same tabletki przeciwalergiczne nie wystarczą. Trzeba stosować w przypadku alergicznego nieżytu nosa właśnie Nasonex, czy Mometazon, czy inne steroidy donosowe. I te steroidy donosowe są również bardzo skuteczne w zapaleniu zatok i w wielu przypadkach wystarczają i niepotrzebna jest antybiotykoterapia. Ci, którzy mają nawracające zapalenia zatok, czy przewlekłe zapalenia zatok, a nawet ci pacjenci, którzy mają ostry nieżyt nosa, katar nosa, ostre zapalenie zatok, mogą stosować różnego rodzaju aerozole, spreje donosowe, Roztwory chlorku sodu, czy izotoniczne, czy hipertoniczne. Również są dostępne spreje zawierające wodę morską, a więc takie roztwory, które mogą być używane do płukania, czyli irygacji jam nosowych oraz zatok i są i skuteczne, a przede wszystkim pozbawione objawów ubocznych, które mają wspomniane wcześniej leki. I te obkurczające naczynia błony śluzowej nosa, takie jak ksylometazolina i oksymetazolina, czy też steroidy donosowe, takie jak Nasonex czy Mometazon. Bo również te leki, jak wszystkie inne, mają działania uboczne, o czym trzeba zawsze pamiętać. Obyśmy zdrowi byli i żebyśmy nie musieli ani chodzić do lekarza, ani używać leków. Tego życzę Państwu i sobie. Dzisiaj dziękuję za uwagę. Zapraszam na następne spotkanie. Do usłyszenia.